Ja jestem Julia Trojanowska, a ze mną dzisiaj na kanapie Tomasz Koć, czyli dyrektor programowy miejsca, które tak samo jak Gdynia kocha kino, czyli Kino KinoGram. Dzień dobry, Tomku.
Witam Cię.
E, Tomku, powiedz mi, e, skoro jesteśmy na festiwalu, e, no to który to jest twój festiwal już filmowy w Gdyni?
Oj, nie powinnaś mi zadawać tego pytania, dlatego że to jest, podejrzewam, jakbym się tak miał teraz cofnąć, no tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem lat?
Dlaczego? <laughs> Naprawdę? Od tylu lat przyjeżdżasz na festiwal filmowy w Gdyni, no to nam masz na pewno, no to na pewno masz niezły przekrój od tego, jak wyglądało to powiedzmy dwadzieścia pięć lat temu, jak wygląda teraz.
Tak, tak. To dwadzieścia pięć, to tak. Wiesz co, powiem Ci szczerze, że y, jeśli chodzi o taki ogólny mm, klimat, założenia, miejsce i tak dalej, to, to się niewiele zmieniło. Oczywiście kiedyś nie było y, G C F-u, tak?
Mhm.
E, festiwal był jeszcze, pierwsze festiwale to był Gdański No Neptun na ulicy Długiej.
Mhm. Mhm.
W związku z tym zupełnie to niby Gdynia, Gdynia, a festiwal był, pokazy były w Gdańsku.
W Gdańsku.
E, wiadomo, że nie było, nie było y, kin Heliosa, które są od kilkunastu lat, tak, tutaj.
Mhm.
W związku z tym, no może się zmieniło to. Natomiast jeśli chodzi o to, po co tutaj przyjeżdżają twórcy, reżyserzy, a przede wszystkim widzowie, to jest chyba cały czas to samo fajne, pozytywne przeżycie, miejsce.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, że związane nie tylko z samym oglądaniem filmu, ale to już tak, o klimat.
Jasne, no w ogóle z całym światem, prawda?
Tak, tak.
Klimat, ludzie, ludzie sztuki, e, kinematografii. E, no dobrze, a to w takim razie, czy pamiętasz ten swój pierwszy festiwal?
No chyba nie. No chyba nie, no dwa...
Nie, czy nie pamiętasz? Nie pamiętasz filmów, które tam wtedy widziałeś?
No na pewno nie, na pewno nie, ale to były filmy, które patrząc na ciebie, to nie miałaś prawa oglądać jeszcze.
Mhm. <laughs> Jeszcze wtedy nie miałam, rozumiem.
Nie, <laughs> także to, to, to tego typu, tego typu filmy rozmawiamy, które gdzieś kiedyś e, być może e, młodzi ludzie oglądali w, na, na, na platformach, w telewizji i tak dalej. Wtedy się ogląda na żywo, na żywo, na żywo w kinie, no to naprawdę już jest kawałek, kawałek historii tego festiwalu.
Jasne, jasne. No dobrze, ale mamy czterdziesty ósmy festiwal. Co się udało już może na tej edycji zobaczyć? Albo co może planujesz w ogóle zobaczyć?
To znaczy ja przyjechałem tutaj z takim mm, postanowieniem, że na pewno muszę obejrzeć Chłopów, nową ekranizację.
Mhm.
Muszę obejrzeć Doppelganger Sobowtór, muszę obejrzeć Różyczkę dwa, też dlatego, że wcześniej, zanim teraz pracuję w kinie, a przez poprzednie dwadzieścia dwa lata pracowałem po drugiej stronie, czyli byłem w dystrybucji kinowej, w polskich filmach niezależnych dystrybucyjnych, dwóch.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wprowadzałem pierwszą Różyczkę, pamiętam to, w związku z tym też trochę sentyment.
Jasne.
Też z takiego dobrze pojętego obowiązku chcę zobaczyć, i jutro go zobaczę, Kosa, no bo to jednak jest duża, duża produkcja polska, taka stricte.
Mhm. Jasne.
A co mi się...
Nawet gdzieś wyczytałam, przepraszam, że ci przerwę, gdzieś wyczytałam, że to jest w ogóle pierwszy film o Tadeuszu Kościuszko od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
No.
Ponad osiemdziesiąt lat od, od ostatniego filmu o Tadeuszu Kościuszko.
No ja... Wiesz co, mimo że ci wcześniej powiedziałem, że tutaj już jest dwudziesty piąty mój festiwal, to akurat od, od trzydziestego ósmego nie pamiętam, ale okej, skoro wyczytałaś, to tak musi, to tak było.
<laughs> Jasne, jasne. Tak, taką, taką ciekawostkę wyczytałam ostatnio.
Ale to chyba, tak, chyba to, to jest prawda akurat. Podejrzewam, że głównie z tego yy, główny powód to oczywiście finanse, bo taki film nie może być zrobiony bez dużej ilości aktorów, statystów, koni i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Ale fajnie, że to, cieszę się, jutro to zobaczę, więc yy, zobaczymy, co z tego, co z tego wyszło.
Czyli to są wszystko plany na zobaczenie. A czy już coś udało się zobaczyć, usiąść na sali?
Tak, wczoraj, wczoraj obejrzałem nową ekranizację y, Chłopów.
Mhm.
Bardzo chciałem ten film zobaczyć i przyjechałem z bardzo dobrym nastawieniem, żeby ten film y, zobaczyć. I prywatnie, i też jako człowiek programujący kino. I pod, pod jednym i pod drugim względem się nie rozczarowałem.
Mhm.
Y, Można się na siłę doszukiwać y, jakichś tam minusów, że on już niewiele ma, może nie to, że niewiele, no mało wspólnego z książką Reymonta, tak? No ale umówmy się, to jest polski film, polskie kino, Nagroda Nobla, Reymont, nasi aktorzy, twórcy, yy, twórcy, poprzedni film Vincent, tak? Twój Vincent, yy, który był, który był nominowany do Oscara, w związku z tym nawet dla przyzwoitości zawodowej trzeba ten film zobaczyć, ale absolutnie się nie zawiodłem.
Tak, Vincent. Mhm.
Nie pamiętam w tej chwili, oczywiście, yy, może ty gdzieś masz zapisane nazwisko yy, kompozytora muzyki do tego filmu, ale muzyka wymiata totalnie in plus.
Słyszałam właśnie tak, że, że muzykę wszyscy bardzo zachwalają.
Wiesz, ja mam takie, takie może porównanie nie do końca pasujące do różnych epok, ale pamiętam te kilkanaście, dwadzieścia lat temu, jak się oglądało filmy Kusturicy z muzyką Bregovicia. To te same wrażenie na mnie zrobiło wczoraj ta muzyka tutaj.
Mhm. Mhm.
Po prostu podnosi ten film na, na naprawdę inny, wyższy oczywiście poziom.
Mhm.
Yy, oglądałem moim zdaniem świetny yy, Święto Ognia Kingi Dębskiej.
Mhm. Mhm.
No, pani Kinga jest naprawdę w doskonałej formie. E, może nie przebija to e, moich córek krów, no ale tamten film po, po prostu dał taką poprzeczkę wysoko, że...
Mhm. Mhm.
Mm, ale to jest mniej więcej film na tym samym poziomie aktorskim. E, o, o, nie wiem, to jest tak lekko i fajnie zrobiony film, że to się wydaje, że tak naturalne, a to do tego trzeba mieć po prostu rękę. I pani Kinga ma.
Jasne, jasne, jasne. No z panią Kingą rozmawialiśmy tutaj, nasz redaktor naczelny Kuba Wejchner e, kilka godzin temu miał przyjemność z nią porozmawiać, także zapraszamy również do wysłuchania tego, tego wywiadu. E, Czyli jest...
I dzisiaj jeszcze obejrzałem Figuranta.
Mhm. Mhm. O to bardzo, bardzo dużo tych filmów udało ci się obejrzeć.
No jak na dwa dni, trzy, no to no okej. <laughs> Jutro, jutro mam chyba w planach właśnie dwa czy trzy na pewno Kosa, no więc no, średnia będzie przyzwoita, no ale w końcu po to to się je, żeby oglądać filmy.
<laughs>
Odnośnie Figuranta, no nie jest to łatwe, nie jest to komercyjne, natomiast to jest dobre, warto obejrzenia.
Mhm.
Film czarno-biały, więc dosyć oryginalny pomysł, ale ja wiem, z czego to wynikało. Z tego, że nie będę tutaj wiele zdradzał, że film dziejący się w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych w Polsce oczywiście, głównym bohaterem historycznym tego filmu, nie aktorem, ale tym jest nasz Karol Wojtyła, przyszły papież. I tu fajnie ktoś sobie właśnie wymyślił, że film jest cały czas czarno-biały, kręcony współcześnie, a w to są wplątane autentyczne zdjęcia z naszym papieżem, z jego wizyt w Polsce, w Nowej Hucie.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, co się działo w Nowej Hucie, sprawa krzyża, tak? I to jest fajne, bo nie masz tego przejścia kolorowy świat, czarno-biały, kolorowy, czarno-biały.
Mhm.
Po prostu cały czas jest i to jest udany zabieg moim zdaniem.
Mhm. Mhm.
Dobry film, nie, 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 nie jest łatwy, ale wydaje mi się, że no, film u nas w Polsce o tamtych latach, o, o papieżu, o inwigilacji, bo to tutaj o to chodzi, no, to, to nie jest jak gdyby, wszyscy wiedzą, jaki ten, ten film jest, też jest naprawdę wart polecenia.
Czyli na razie żadnych rozczarowań, same pozytywne zaskoczenia.
Może udaje mi się filmy, które mogą być rozczarowaniem, omijać. Podświadomie.
Podświadomie, podświadomie.
Podświadomie.
No dobrze, no to wiemy, co na festiwalu, e, no ale teraz chciałam jeszcze troszkę podpowiadać, co tam się w Warszawie będzie działo i co Kino KinoGram szykuje w najbliższym czasie, bo jako dyrektor programowy myślę, że możesz mi na ten temat troszkę, troszkę opowiedzieć.
Wiesz co, Kino KinoGram w Warszawie jest kinem y, absolutnie... Y, wiem, że to nie do końca może być w moich ustach y, wiarygodne, ale jest kinem wyjątkowym, innym, zbudowane w ogóle, wkomponowane w starą y, fabrykę Norblina na, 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 na rogu Żelaznej. Podejrzewam, że nie tylko ludzie z Warszawy wiedzą, gdzie to jest, jak to wyglądało. W związku z tym jest już z założenia i to nie jest taki typowy, klasyczny multiplex i my tak do tego też nie podchodzimy. Ja na przykład jak tam przyszedłem i zobaczyłem to miejsce, ono jest naprawdę zrobione z klasą, naprawdę. W związku z tym sobie mówię tak, kurczę, tu musi być trochę inny widz niż do innych konkurencyjnych kin.
Mhm.
I powiedziałem na, na, na y, zarządzie, ja mówię, słuchajcie, tu muszę to powiedzieć, żebyście wiedzieli, o czym mówię. Ja tutaj nie będę grał żadnej Dody, żadnych Patryków Vega. Jeśli mam to robić, to ja poproszę na piśmie oficjalnie, <laughs> oficjalnie od zarządu.
Mhm. Mhm.
I, I to się udało nam zrobić. Tam naprawdę jest miejsce, gdzie ludzie przychodzą nie tylko na film, tylko właśnie do nas, do kina, do baru. To jest miejsce, gdzie y, możesz, każdy widz może sobie zakupić napój też trochę alkoholowy i wnieść go na salę.
Mhm.
Przy każdym fotelu, przy każdej kanapie, bo mamy podwójne kanapy, jest stolik.
Mhm.
Wszystko, co kupię, kupisz w barze, napoje, popcorn, no i drinki, wnosisz na salę. Potem to zostawiasz, nie interesuje się tym, ekipa, obsługa wchodzi po seansie, sprząta i to też ludzie doceniają. Oprócz tego, że oczywiście jesteśmy w centrum Warszawy, ale mamy podziemne parkingi dosyć szerokie, w związku z tym nie ma problemu z wjazdem samochodem.
Mhm.
To też ludzie doceniają.
W związku z tym no, to wszystko się udało tak zrobić, że mamy takiego widza, którego chcemy, aczkolwiek ja rozumiem, że każdy ma prawo iść do kina i sobie kupić tam, to, to bilet, ale myśmy postawili na troszeczkę innego widza, który wie, że, że właśnie przyjedzie, postawi samochód, okej, zapłaci za to jakieś pieniądze, ale zostawi, jest bezpieczny w centrum miasta, nie musi szukać e, miejsca na tym, na, na ulicach, gdzieś tam na, na, na chodnikach, kupi sobie drinka, kupi sobie popcorn, kupi sobie kolę w barze, wnosi to na, na, na seans, na, do, do środka, ogląda, zostawia, wychodzi. I to nas troszeczkę odróżnia od pozostałych innych kin wielosalowych, no bo mam, jesteśmy kinem wielosalowym, nie jest to multiplex, mimo że mamy siedem sal, ale mamy sale kameralne typu pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt miejsc.
Mhm. Mhm.
I to też jest, ja wiem, że widzowie to doceniają, że nie siedzą w sali takiej hali sportowej, gdzie jest kilkaset miejsc i, i, i tak, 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 tak.
No tak. I jest napchane, każdy obok siebie, nie ma prywatności.
I jeszcze tym popcornem każdy dookoła daje.
Mhm.
Także zapraszam.
Jasne, jasne. No dobrze, to co tam w repertuarze Kino KinoGram w najbliższym czasie?
Eee, wiesz co, no staramy się wybierać filmy typu mm, duże amerykańskie blockbustery komercyjne, ale bez przesady.
Mhm.
I u nas na przykład od czterech tygodni od premiery, czy nawet więcej, cały czas sprzedaje się, wydaje się, nie dość łatwy i komercyjny film, ale na przykład Oppenheimer, tak?
Mhm.
I gramy ten film. W kolejce październik, listopad są naprawdę fajne, duże też amerykańskie produkcje typu nowy Ridley Scott, Napoleon. To jest pierwszy raz po dwudziestu latach spotkanie ponowne Ridleya Scotta i Phoenixa po Gladiatorze, w związku z tym to też jest taki fajny smaczek.
Mhm. I Joaquina Phoenixa. Mhm. Tak jest.
Notabene będziemy u nas robić na wszystkie siedem sal premierę tego filmu, także może zaprosimy waszych kilku gości szczęśliwców na taką premierę.
Może mnie.
No ciebie to, to, to z ciebie to już teraz na sto procent, to w ogóle nie ma, nie ma o tym mowy, żeby nie. Czeka też w kolejce fajny film i to też jest ponowne, chyba już trzy, po raz trzeci spotkanie reżysera z głównym aktorem, czyli Scorsese i DiCaprio w Gangach Nowego Jorku i następnego filmu nie pamiętam, czyli ponownie się spotkają.
Mhm.
Nie jest to też łatwy film, bo rzecz dzieje się w Stanach w pierwszej połowie, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego, tak, kwestie właśnie Indian i tak dalej, no to nie są łatwe tematy, ale wydaje mi się, że Scorsese i DiCaprio, to, a jeszcze Robert De Niro jako trzecie nazwisko, no to chyba
No to już tak. No nie, nie trzeba nic więcej dodawać.
nie, to tylko trzeba przyjść i kupić bilet i usiąść.
Dokładnie. No i jeszcze no, zbiera fantastyczne recenzje. Chyba był pokazywany w Wenecji, jeżeli dobrze pamiętam.
No i oczywiście są i o, tak, tak, i on tam miał, z tego co czytałem, kilkunasto, kilkuminutową owację na, na stojąco, może nie większą i a propos właśnie co, co nowego w kinogramie, może nie większą niż, niż Zielona Granica Agnieszki Holland, którą już w przyszłym tygodniu, w tym tygodniu wchodzi ten film do kin, w ten, w ten piątek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Też go oczywiście gramy i to jest film, który zdecydowanie polecam. Zupełnie nie, nie sugerujmy się, czy ktoś jest z prawa, z lewa, lubi, nie lubi. Zostawmy to. To jest po prostu kino na, na takim poziomie wykonania, że to po prostu wypadałoby obejrzeć.
Mhm.
To on właśnie miał największe owacje na stojąco po, po pokazie w Wenecji.
Mhm, mhm.
W związku z tym też zapraszamy na ten film.
Czyli się dzieje. Jesień pod znakiem fenomenalnych filmów.
Jest, jest naprawdę dużo filmów, jest naprawdę dużo fajnych, dużo fajnych filmów.
No dobrze, no to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa w Warszawie do Fabryki Norblina, do Kina KinoGram.
Tak.
Będzie co oglądać już od tego tygodnia, zaczynając od Zielonej Granicy Agnieszki Holland.
Tak.
Tomku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
No i mam nadzieję, że, że uda Ci się dotrzeć na te wszystkie seanse, o których dzisiaj porozmawialiśmy.
Taki jest plan. Taki jest plan.
Także bardzo Ci dziękuję.
Nie tylko z obowiązku, ale po prostu z przyzwoitości dla polskiego kina, które naprawdę jest wartościowe.
Dokładnie, dokładnie. Oglądajmy polskie kino, chodźmy do kina.
Super, tak jest, zapraszamy.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Bardzo Ci dziękuję.
Ja dziękuję.